No źle to wygląda, jak w każdym dieselku, takim starszym.
Zażygane.
Krótko mówiąc tak, tutaj nie ma co przebierać w słowach, jest po prostu zażygany. Ale to nie jest powód naszej usterki. Zobaczymy turbosprężarkę, bo ona była naprawiana.
Tak?
Tak.
Widać to? Znaczy wiesz to od właściciela, czy to widać?
Właściciel mówił.
Okej.
Ale widzę potencjalne źródło uszkodzenia.
Gdzie?
Na górze ten podciśnieniowy wąż.
A no, no jest jakiś poszarpany tam.
No dobrze, żeby się upewnić, ten wężyk trzeba będzie wymienić, ale spróbuję mu podciśnienie wysterować i zobaczymy, czy parametry zmiennej będą pokazane.
Tak, bo musimy sprawdzić, bo tutaj jest ten, ta gruszka tak zwana, ona ma potencjometr na sobie, ona mierzy wychył jakby sztangi.
Pozycję, pozycję tak.
Tak, i to jest ważny czujnik. Musimy go sprawdzić.
Łatwo to będzie zweryfikować bez demontażu turbosprężarki.
Mechanicy podają więc ręcznie ciśnienie bezpośrednio na gruszkę. Jak to działa? W niektórych autach gruszka połączona jest cięgnem bezpośrednio z mechanizmem zmiany geometrii pracy łopatek turbiny. Tu dane przekazywane są elektronicznie do siłownika, który przesuwa pozycję łopatek. A jak wypadła w testach nasza gruszka? Niestety ten owoc jest w pełni sprawny. Odczyty z potencjometru także. Pozostaje więc przyjrzeć się sterownikowi silnika. Dlaczego mechanicy zdejmują koło i jakąś plastikową zaślepkę pomiędzy zderzakiem a nadkolem? Tak, niestety właśnie tam siedzi najważniejszy w całym aucie komputer.
Lokalizacja wymarzona dla wrażliwej elektroniki. To zakole to nie jest dobre miejsce w mojej ocenie. Ale do rzeczy. Znajomy potwierdził, że może mi to od ręki sprawdzić. Jeżeli będzie taka potrzeba, to wgrać oryginalny soft, więc jadę z komputerem do specjalisty.
Ciekawe, czy w komputerze namieszały wilgoć i kurz, czy może jakiś haker się do niego włamał. Adam zakłada obie możliwości. Po kilku godzinach wrócił z wynikami tego śledztwa.
Mieliśmy nosa. Znajomy potwierdził, w tym sterowniku był jakiś fachowiec, ale nazwał go barbarzyńcą, ponieważ wyciął ekologię i wszystkie kody błędów. Ten silnik nawet gdyby stanął w płomieniach, to żadna kontrolka na desce się nie pojawi. Na chwilę obecną wgrał oryginalny soft i możemy podłączyć do samochodu i wreszcie zdiagnozować to auto poprawnie.
W międzyczasie Kuba oczyścił kostki i wiązkę.
Strasznie nadłubane było.
Czy jednak?
Jednak. Wydałem pięć stówek tylko po to, żeby dowiedzieć się, jak bardzo popsute jest Volvo, ale od tego musimy zacząć.